Hej, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie troszeczkę mniej przyjemny temat, bo porozmawiamy sobie po raz trzeci w sumie na tym kanale o słuchu, o uszach, o moim strachu, a właściwie to powinnam powiedzieć waszym strachu, naszym strachu, bo jak sobie zerkniecie na dwa poprzednie moje filmiki z tej serii, bardzo, no, naprawdę bardzo dużo jest komentarzy od ludzi, którzy mają podobny problem, zmagają się z czymś podobnym. No i ci ludzie już nie czują się tak osamotnieni z tym problemem. I to mnie bardzo cieszy, bo na tym mi najbardziej zależało, żeby te filmiki właśnie dotarły do takich ludzi, żeby oni się już tak nie stresowali tym, żeby znaleźli kogoś, kto ma coś podobnego. Ostatnią rzecz, jaką zanotowałam na temat pulsowania, to jest rok 2019, koniec 2019, dlatego też wydaje mi się, że ten problem mam już za sobą. Natomiast przychodzi grudzień 2020 roku i okazuje się, że no, słuchanie muzyki na całego fulla na słuchawkach przez praktycznie większość swojego życia w końcu się na mnie odbiło. Przyszło mi z czkawką. Wiecie, o co chodzi, jak wam zaczyna piszczeć w uchu. To się zawsze tak tłumaczy, że to jest takie normalne, że to tak przychodzi i odchodzi i to się nic z tym nie dzieje. Ja też to bardzo często miałam i nie zwracałam na to uwagi. Tylko że jak mi tam któregoś grudnia pisnęło w lewym uchu, to myślałam, że mi mózg rozpierdzieli, rozumiecie? Piszczenie było znacznie dłuższe od tych poprzednich i co gorsza, nie wiem, czy to mi w głowie siedziało, czy ja sobie to tak wymyśliłam, czy nie. Do dzisiaj sobie zadaję to pytanie, ale coś gorzej słyszałam na to lewe ucho. Po prostu tak piszczało i piszczało, że miałam wrażenie, że ja słyszę o wiele gorzej. I się zaczął, niesamowita panika się po prostu zaczęła. Pamiętam, że siedziałam wtedy z kapturem na głowie, no i okazało się, że no za dużo głośniej muzyki było. Przez 3 miesiące od grudnia do marca, przez to właśnie co doświadczyłam w tym grudniu, no może nie odłożyłam słuchawek, a powinnam była już wtedy. Owszem, słuchałam muzyki na słuchawkach, ale już tak naprawdę tak do połowy kreski to już było takie maksimum, to już się nawet bałam do połowy kreski. No i w sumie piszczenie ustało, bo sobie dałam troszeczkę spokoju dla tych uszu, ale no w dalszym ciągu ja troszeczkę męczyłam tą muzyką, bo sobie nie wyobrażałam w ogóle, nie wyobrażałam sobie nie wziąć słuchawek z domu, słuchajcie. Chyba większość z nas tak ma, Że my musimy mieć słuchawki. Jak my wychodzimy z domu do pracy, do szkoły i sobie w połowie drogi przypominam, że my nie mamy słuchawek, to to jest tragedia. To jakby wam połowa rodziny umarła, rozumiecie, o co chodzi? A tu nagle trzeba było powoli tonować to wszystko. Dla mnie to były męczarnie. To były męczarnie, ale zaczęłam się wtedy bardzo martwić o swój słuch i stwierdziłam, że muszę myśleć o swoim zdrowiu, bo nie chcę ogłuchnąć w wieku 23 lat. I przychodzi, moi drodzy, 22 marca 2021 roku. Budzę się rano, mam ciężką głowę, każdy najmniejszy dźwięk, cokolwiek, odbija mi się od czaszki. Po prostu od lewej do prawej, z prawa do lewej. Jak byłam w łóżku, to nie było aż tak źle. Wydawało mi się, że jestem jakaś taka... Nie wiem, jak to jest być zjaranym, ale się czułam trochę jak zjarana, nie? Bo taka głowa latała mi we wszystkie strony, jakoś tak, nie wiem, nie mogłam się utrzymać na nogach, jakbym miała zaburzoną równowagę. Jak ja poszłam sobie zrobić śniadanie, poszłam do lodówki wyciągnąć sobie ciasto, to jak kartonik przejechał po tej plastikowej półeczce, to myślałam, że się zacznę zwijać. Nie potrafię wam tego opisać, po prostu każdy jakieś szurnięcie, szuśnięcie, szepnięcie, to dla mnie była po prostu katorga. To była jak tortury. Jakby mi ktoś, nie wiem, walił mnie młotkiem po głowie. No i wybrałam się od razu z juto do laryngologa. Jak to ja? Byłam już chyba u 4 laryngologów w swoim życiu. Okazało się, moi drodzy, że to jest prawdopodobnie choroba Meniera. Choroba Meniera jest to schorzenie ucha wewnętrznego występujące w niej zaburzenia dotyczą zarówno narządu równowagi, o czym mówiłam, czyli błędnik, tak jak mówiłam, dziwnie mi się chodziło, miałam ciężką głowę, wydawało mi się, że pływam, jak i narządu słuchu. Najbardziej typowe dla choroby Meniera jest epizodyczne napadowe występowanie objawów, zwłaszcza zaburzeń równowagi i zawrotów głowy. Dodatkowo jeszcze tutaj nadmienię, że to jest takie uczucie, jakby się miało wodę w uszach. W sensie słyszysz, ale raz, że gorzej, a dwa, że no każdy najmniejszy dźwięk odbija ci się od głowy czaszki. Po prostu idzie zwariować, tylko się nawet nie da wytrzymać, czy tam, no nie wiem, pogodzić się z tym jak z pulsowaniem ucha, co się da zrobić. To była po prostu, no nie dało się tego wytrzymać. Podsumowo, za dużo stresu to po pierwsze, słuchawki out. I to już nie, że tam cichutko czy coś, nie, słuchawki po prostu out. Koniec ze słuchawkami. Wspomniał też o za dużej ilości alkoholu, ale wiadomo, ja dużo nie piję, więc to raczej się tak nie zalicza do mnie.
Ale co ważne, za dużo soli, moi drodzy, za dużo soli, bo on mi wytłumaczył, że sól wydziela wodę, która w jakiś sposób tam dociera jednak do tych kanalików usznych. I też mamy uczucie, jakbyśmy mieli wodę w uszach, słyszymy trochę gorzej. Tak jak już powiedziałam, choroba Meniera to inaczej uczucie wody w uszach. Badanie słuchu. Problem był z usłyszeniem tych najniższych tonów, bo wiadomo, miałam zaburzony ten słuch okropnie. Zmierzyłam też ciśnienie, było troszeczkę za wysokie, zaś gdy lekarz obejrzał nos, powiedział, że mogą być to objawy alergii, bo był dość mokry ten nos. No i co mi przepisał? Sterydy, leki na alergię i przede wszystkim chill. Po prostu chill pill, ale to już taki totalny, bo wiecie co? Możecie mi wierzyć lub nie, ale ten marzec był jednym z najbardziej stresujących miesięcy w moim życiu i nie pamiętam, czy kiedykolwiek byłam aż takim kłębkiem nerwów. Pracowałam dużo. Zapisałam się jeszcze na staż dziennikarski. Adoptowaliśmy Poncianka. Po prostu się tego tyle nawarstwiło, słuchajcie, że ja nawet nie staram się tutaj czegokolwiek ukrywać. I nerwy z tym psem, wiadomo. Pies nie jadł, nie pił. Trzeba było go jakoś, nie wiem, pobudzić do życia. On się wszystkiego bał, własnego cienia się bał i ja nie mogłam sobie z tym poradzić kompletnie. Żeby ten pies jakoś, no nie wiem, normalnie funkcjonował i chciałam mu oddać wszystkie swoje siły, żeby było wszystko w porządku i się przejmowałam wszystkim za bardzo. I przez to wszystko, jak się to ponawarstwiało, jeszcze tu te słuchawki, dudnienie w uszach, no i się narobiło, tak. Narobił się Menier i trzeba było przez cały tydzień leżeć w łóżku. I wam przysięgam, przez cały tydzień leżałam w łóżku, nawet z niego praktycznie nie wychodziłam. Było lepiej. Po 2 dniach na tych lekach było nawet w porządku, ale powiem wam, bo ja mam tyle leków, to jest po prostu hit. Ale najważniejsze, że pomogło i to szybko, także widać, że dobrze to było przepisane. Akurat tutaj nagrywam, bo z tym miejscem mi się ten epizod najbardziej kojarzy z łóżkiem, tak? Tutaj zawsze leżał Poncianek, my tu mu żarcie dawaliśmy, wodę, żeby on tu jadł cokolwiek. Nadchodzi maj, <laughs> 27 maja 2021 i mamy nawrót choroby Meniera. <laughs> I tutaj nie bardzo wiem, bo byłam może troszeczkę za dużo znowu na siebie nakładałam, za bardzo się spinałam znowu wszystkim i na nowo się to pojawiło. Od rana tak troszeczkę dziwnie słyszałam na prawe ucho, ale to znowu mi się wydaje, że to bardziej ja sobie tak wmawiałam, że to tak w głowie mi to się działo, że
Źle słyszysz, źle słyszysz, źle słyszysz, że taka.
I pojawia się problem od godziny 18, bo głowa zaczynała być troszeczkę taka ciężka. Do tego pojawił się nagle wrażliwość na każdy jakiś tam głośniejszy dźwięk, czyli na przykład, nie wiem, jak brat jutro przyniósł reklamówkę, zaczął nią chruścić, to myślałam, że po prostu wyjdę z siebie. Szczekanie psa, tragedia, po prostu straszne i od razu wiedziałam, co to jest. I wiecie, i znowu ten strach, znowu panika, Jezus Maria, czemu to znowu tu jest? Dlaczego to ja znowu to czuję? Ja już nie chcę, dlaczego to ty? No już wszystko było dobrze. Po prostu zwyczajnie relaks, bez leków i tak trzymało z dwa wieczory, oczywiście no tak stopniowo przechodziło. Więc to jest dość ciekawe, że nie zawsze potrzebne są leki do tego, tylko po prostu trzeba wychillować, trzeba se dać niesamowicie taką uspokajającą przerwę. I wtedy to samo przejdzie. Po tych dwóch wieczorach, jak już mi to przeszło, to się zapisałam do tego laryngologa, żeby jednak sprawdził, czy wszystko jest w porządku, czy to nie przeradza się w coś większego. Wilgotny nos miałam, ewentualnie może to być alergia, czyli znowu jest to samo, mokry nos, ewentualność alergii, co mogło mi przytykać te trąbki ucha. Badanie słuchu było totalnie w normie, co mnie bardzo zadowoliło, że się nic nie pogarsza, że słyszę bardzo dobrze. Ciśnienia wtedy nie badałam, ale za to no znowu alergia jest bardzo możliwa. To jest tyle z moich notatek i teraz bym chciała jakoś to ładnie sformułować wszystko, co bym tutaj chciała do Was powiedzieć, bo to, co ja przeżyłam, to jest moje, gdzieś tam w moim serduchu, w moim mózgu cały czas gdzieś tam sobie siedzi i mnie straszy po nocach, że to może kiedyś nawrócić się. Słuchawki odłożyć. To już nawet nie ściemniam. Jeżeli potraficie sobie postawić granicę, limit i nie słuchacie muzyki tak głośno, nie dudnicie sobie w uszy, to w porządku, nie? Ale jeżeli widzicie, że nie macie granic, że słuchawki dla Was są najważniejsze i słuchawki, no nie wiem, są jakimś takim wyznacznikiem lepszego dnia i sobie walicie decybelami po uszach, co teraz sobie nawet nie wyobrażam. Lepiej zawczasu, wiecie, lepiej zawczasu niż żeby potem mieć problemy jeszcze za młodu z jakimś pogorszeniem słuchu, czy jakimś piszczeniem, pulsowaniem, efektu wody w uszach. Ja Wam radzę. Przystopujcie, tak. Także ja od marca słuchawek nie mam w uszach. Powiem Wam nawet szczerze, że jakiś tam czas temu Juto mi chciał coś puścić w pociągu na telefonie i mi dał słuchawkę. Mówi tak, zobacz, zobacz, bo śmieszne, nie? Mówię, stary, chyba cię cycki bolą, nie?
No nie mogłam tego wsadzić, bo ja już jestem taka panikara, że ja słuchawki do ucha nie wsadzę. Nie wsadzę. Jestem już chora na tym punkcie i w sumie dobrze. W sumie to na dobre wychodzi. Ja sobie postanowiłam i koniec, kropka, i Wam też to polecam, żeby chociaż przynajmniej sobie ograniczyć to słuchanie, ograniczyć tą głośność. Bo to może Wam tylko na dobre wyjść. Ja teraz jak ja jadę w pociągu, to ja codziennie, codziennie słyszę, jak ktoś ma słuchawki i ja stoję na drugim końcu pociągu, ale ja słyszę tą muzykę, ja słyszę dokładnie, co tam ktoś śpiewa w tych słuchawkach, co tam dudnie jakieś, wiesz, perkusje, gitary i jakieś inne jeszcze wrzaski. Ja to wszystko słyszę. I wtedy się tak zastanawiam, ja pierdzielę. No, kiedyś ta osoba będzie musiała zapłacić za to, że słucha teraz tak głośno tej muzyki i mnie to tak współczuję tej osobie, nie? Ale sama z siebie jestem na maksa zadowolona, że sobie odpuściłam. Przede wszystkim mniej stresu, już tak się nie spinać wszystkim. Przecież moim największym stresem był pies. Bocianek był moim największym czynnikiem stresu, a teraz powiem Wam, totalny chill. Rzeczywiście no dużo pracuję, dużo ostatnio na siebie nakładam, ale wszystko jest w porządku, bo staram się jakoś to wszystko zbalansować, żeby to nie przeważyło jedno nad drugim. I przede wszystkim, jeżeli coś Wam ciąży, jeżeli czujecie się przytłoczeni, czujecie, że nie możecie już więcej, nie możecie już dłużej, macie dość na przykład pracy. Ja na przykład staż rzuciłam przez tego Meniera po 2 tygodniach. 2 tygodnie byłam na tym stażu i powiedziałam babce nie, sorry, to już jest dla mnie za dużo, nie dawałam rady i się wypisałam. I czuję się o wiele lepiej. Robię teraz inne rzeczy, o wiele fajniejsze, mogę Wam powiedzieć, i się niesamowicie cieszę i jaram. I czuję się o wiele lepiej, no tyle Wam mogę powiedzieć, że czuję się o wiele lepiej, czuję się zdrowsza, nawet Wam więcej powiem. Byłam ostatnio na self-check-upie, takim bilansie, można powiedzieć, tutaj pierwszym moim w Japonii i jestem totalnie zdrowa. Jedynie co to problem z hormonami, muszę se hormony bardziej poukładać. Aha, no tam niedobór krwi mam w organizmie, ale tak to wszystko mam totalnie super. Badanie słuchu eleganckie. No oczy wiadomo, spieprzone, <laughs> ale to się już nie da naprawić. I jestem szczęśliwa, że kurczę, że jednak zdrowie jakoś tam dopisuje, że mogę robić to, co lubię, mam super plany i idę do przodu. Nie potrzebuję żadnych słuchawek, czy tam jakiegoś stresu, rzeczy, których nie potrzebuję w swoim życiu. I mogę iść Przed siebie. To jest w sumie dobre, dobre podsumowanie, czekaj. <laughs> Napiszcie w komentarzu, co was jakoś tam, nie wiem, trapi, jeżeli mieliście chorobę Meniera albo coś ostatnio z uszami się wam dzieje i nie jesteście pewni, co to jest. Napiszcie na dole, bo naprawdę jest bardzo dużo ludzi, którzy mają dosłownie to samo. Męczy nas dosłownie to samo. I ja zawsze mówię to samo, idźcie do lekarza. Bo ja lekarzem nie jestem, ja mam swoje doświadczenie jedynie. I ja nie jestem tobą, a ty nie jesteś mną. Także tyle w temacie. Zapraszam na mojego Instagrama, tak w ogóle. Dużo Big Time Rush, dużo książek, lat 30., coś tam o Japonii, czasami. Także zapraszam bardzo serdecznie, dajcie follow. A jak na razie ja się z wami żegnam i widzimy się za tydzień, jak zawsze. Trzymajcie się ciepło i na razie.
しかし、お茶の正しい作法は失われつつあります。勉強しましょう。